Hej, wiadomości Państwa Piesto. Mam 3 wiadomości dla Was o prowadzeniu firmy, o prowadzeniu działalności gospodarczej w naszym nieszczęśliwym kraju, więc zaczynamy. Pierwsza wiadomość to jest nowy obowiązek dla przedsiębiorców. Nareszcie, nareszcie mamy to. Musimy teraz zgłaszać informacje o beneficjencie rzeczywistym. To jest chyba do 15 lipca, tego pewny nie jestem, ale jakoś mało czasu jest, żeby to zrobić, więc każdy właściciel działalności gospodarczej musi dać urzędowi informację, razem oczywiście z PESEL-ami, z adresem, NIP, REGON, to wszystko, co się tu powtarza jak zwykle, jakby nie mogli sobie po prostu wziąć NIP-u, nie mogą. Wszystko trzeba na nowo podać i tam trzeba napisać, kto jest faktycznym beneficjentem, w jakim stopniu i tak dalej. No bo sama struktura spółki im nie wystarcza, tylko trzeba jeszcze dodatkowo stworzyć CERBER, czyli Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych. CERBER w skrócie. Także pamiętajcie, macie taki nowy obowiązek i to jest oczywiście, żeby przeciwdziałać praniu pieniędzy, finansowaniu terroryzmu i innych dziwnych rzeczy. I to jest i tyle. Czyli każdy, kto ma powyżej 25% ogólnej liczby udziałów, akcji i tak dalej, to musi wypełnić taki papier. Dobra, to pierwsza wiadomość. A teraz druga, szalona, więc jest takie coś, Unia Europejska to przepycha w polskim prawie, jak większość rzeczy, sygnalista. To jest taki socjalistyczny wymysł, żeby w każdej działalności była jedna osoba oddelegowana do podpierdzielania własnej firmy, jest zatrudniana przez pracodawcę. Do tego oczywiście pracodawca trochę by nie chciał, żeby on podpierdzielał własną firmę, znaczy jego firmę, więc będzie on chroniony prawnie, trochę jak związki zawodowe, czyli będzie ciężej go zwolnić, takiego sygnalistę. To wchodzi, to miało wejść szybciej, ale ze względu na koronawirusa wchodzi jesienią i na terenie całej Unii Europejskiej, czy generalnie. Trzeba to implementować, te przepisy do jesieni na terenie całej Unii Europejskiej. I to będzie taki compliance w każdej firmie. Tłumaczę, co to jest compliance. Więc są takie, historycznie były takie działy, w których było bardzo dużo przepisów, na przykład banki. I teraz, żeby banki nadążały za regulacjami prawnymi, to był wydzielony jakby wydział <laughs> w ich firmie, który nazywał się compliance, czyli po angielsku zgodność, i on zajmował się tym, żeby bank prowadził działalność zgodnie z zamierzeniami ustawodawcy, z tymi wszystkimi przepisami. Natomiast przepisów jest coraz więcej i teraz już w każdej firmie potrzeba compliance, no ale nie każda firma jest na tyle duża, żeby mogła sobie dział wydzielić, więc jest coś takiego jak sygnalista, to jest taki jeden typek, który zajmuje się tylko tym, nawet w mniejszych firmach. Znaczy w mniejszych. Generalnie sygnalista będzie od 50 zatrudnionych ludzi w górę, jak się nie mylę, a się nie mylę. Oczywiście linki do wszystkich ogłoszeń macie w opisie, żeby nie było. I taki sygnalista będzie mógł sobie sygnalizować.
I to była druga wiadomość. Trzecia. Jednolity plik kontrolny. Więc będą zmiany w tym jednolitym pliku kontrolnym w taki sposób, że trzeba będzie raportować kody towarów i to nawet to ma niby wejść, że tylko część spółek ma to robić, ale faktycznie większość podmiotów gospodarczych w Polsce będzie musiała dodatkowo w tych jednolitych plikach raportować kody towarów, które sprzedają. Więc to jest dodatkowy problem, z którym trzeba się uporać i to również wchodzi jesienią. I dodatkowy problem, z którym trzeba będzie się uporać w firmie. No nie mam za dobrych wiadomości, znaczy na koniec nic nie mam, ale pomyślcie, że jest lato, jest dobrze, jest ciepło i szczerze mówiąc, o, mogę wam powiedzieć coś ciekawego. Korki dzisiaj były w Warszawie. Totalne korki. To jest dobra wiadomość, ponieważ to znaczy, że warszawiacy wyszli z domów i że ruszył się, w ogóle ruch jest. Dodajemy ogłoszenia sprzedaży nieruchomości regularnie i na przykład jeszcze tydzień temu dodane ogłoszenie nabijało tam w jakimś terminie 200 wyświetleń, a teraz nowe ogłoszenia wyświetliły 700, więc o wiele więcej osób ogląda, pomimo że jest lato. Ten koronawirus zupełnie rozwalił cały ten cykl roku. I to jest wspaniała wiadomość, prawda? Dobra, to tyle, to cześć.